Jeżeli ktoś złożył wniosek o kredyt hipoteczny, strzelam, półtora miesiąca temu, czyli jeszcze przed tymi obniżkami, dzisiaj ma decyzję, to ważne jest to, że ma tą decyzję na warunkach z dnia składania wniosku, czyli z wyższym oprocentowaniem. I niestety w większości wypadków takie osoby podpiszą tą umowę na wyższym oprocentowaniu, bo mają konkretne terminy, które ograniczają czas, kiedy mogą ten kredyt uzyskać. Jeżeli weźmiecie kredyt z oprocentowaniem zmiennym, to po pierwsze ta rata Wam spadnie za jakiś czas, w sensie za miesiąc, dwa, trzy, w zależności od tego, jaki macie WIBOR. Natomiast przy oprocentowaniu stałym, do którego dojdziemy za chwilę, to też będziecie mogli refinansować ten kredyt nawet po miesiącu, po dniu od zaciągnięcia tego pierwszego, w cudzysłowie po dniu, bo trzeba wpisać hipotekę i tak dalej. Koszt refinansowania to jest około tysiąca złotych. Przykro mi, że niestety trzeba go stracić, no ale jak podpisywaliście umowy przedwstępne, to oczywiście nie było pewności co do spadku stóp procentowych, a teraz nie ma niestety czasu na to, żeby składać nowe wnioski.